Witamy w tygodniu klątw Halloween, gdzie każdego dnia dostajesz nową upiorną klątwę. Wykonaj ją albo ponieś upiorne konsekwencje.
Hmm.
Jesteś gotowa na pierwszą klątwę?
Nie, nie bardzo.
Trudno. Pierwsza klątwa to nie możesz dziś jeść nic oprócz mózgów.
No, mamo, jednak nie rób mi tych pancake'ów. Ej, Ania, masz jakieś mózgi? Może... Ech, nie te spodnie. Dziwne, ale szkoda. Na stołówce podają same ohydne rzeczy. Może sprawdzimy tam. Dzień dobry. O, dziecko, zgubiłaś się? Do wyjścia to na lewo. Tu jest stołówka. Mm-mm. Co dziś dobrego? Dobrego. <laughs> Jadalnego mamy wątróbkę. A może jakieś mózgi? Nie, mózgi tylko w środy. Ale chyba mam jakieś żelki mózgi z imprezy szkolnej dziesięć lat temu. A, to podziękuję. A może jednak się skuszę. Uuu, żołądek boli mnie od tych cuksów. Ale jak będziesz żygać, to tym razem do swojego plecaka. Nie, powstrzymam. No to czym mnie zadręczysz dzisiaj?